Święta coraz bliżej, a to dobra okazja, aby zrobić sobie chwilę przerwy i nieco odpocząć. Zanim jednak do tego dojdzie, trzeba się napracować, przygotowując m.in. świąteczne przysmaki. Wśród nich nie może zabraknąć deserów. Jak zrobić pyszne, małe co nieco tak, aby przygotowanie nie zabrało nam zbyt wiele czasu? Razem z marką Goplana pokażemy Wam sprawdzone przepisy na szybkie i pyszne desery idealne na święta wielkanocne. Zobaczcie.
Muffiny to nic innego jak bardzo małe babeczki z różnymi dodatkami, które idealnie wpisują się w tradycję świąt wielkanocnych. Pokażę Wam dzisiaj szybki przepis na małe babeczki z pysznym wafelkowym nadzieniem. Na początku wsypuję do miski niecałe 2 szklanki mąki, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, 3/4 szklanki cukru pudru, 1/2 łyżeczki sody oczyszczonej i połowę opakowania cukru wanilinowego. Całość mieszam. Do osobnego naczynia wlewam szklankę mleka, 1/3 szklankę oleju i wbijam jedno jajko. I także mieszam. Łączę zawartość obu misek i miksuję do połączenia się składników. Łyżką przekładam masę do foremek, mniej więcej do 2/3 wysokości i wkładam do środka kawałek wafelka o smaku karmelowym. Całość piekę przez 20-25 minut w 180 stopniach. Takie babeczki bez problemu zatrzymają na dłużej Waszych bliskich przy wspólnym stole. A dzięki temu, że są szybkie w przygotowaniu, będziecie mogli dłużej cieszyć się wspólnymi chwilami.
Niesamowicie kremowy, do tego pachnący świeżo zmieloną kawą i rozpływający się w ustach. Brzmi zachęcająco, prawda? Taki deser. A do tego podpowiem, że bardzo łatwo jest go przygotować. Zobaczcie. Na początku rozpuszczam tabliczkę gorzkiej czekolady w kąpieli wodnej i zostawiam do lekkiego ostudzenia. Do miski wrzucam mniej więcej 130 g serka mascarpone, dodaję łyżkę cukru pudru i mieszam. Teraz dodaję 6 łyżek zaparzonej kawy, czekoladę i całość jeszcze raz mieszam. Następnie 250 ml śmietanki kremówki ubijam, kilka łyżek odkładam do osobnego naczynia, a resztę dodaję do miski i całość dokładnie miksuję. Gotową masę nakładam do połowy pucharka, po czym układam kilka kawałków wafelka Goplana Coffee Break i pokrywam je odłożoną wcześniej ubitą kremówką. Na koniec wkładam w środek deseru wafelka i gotowe. Taki deser będzie prezentował się idealnie na świątecznym stole, a w połączeniu z małą czarną i kawałkami wafelka zachwyci nie tylko smakoszy kawy.
Korzenne, wilgotne, ale przede wszystkim ekspresowe. Ciasto marchewkowe w kubku lub szklance wykonane w kilka minut w kuchence mikrofalowej to świetna propozycja na szybciutki deser do świątecznej kawy. Zobaczcie.
Do naczynia wsypuję 4 łyżki pszennej mąki pełnoziarnistej, 1 łyżkę drobnego cukru, pół łyżeczki cynamonu, pół łyżeczki mielonego imbiru, 1/4 łyżeczki proszku do pieczenia i wszystko mieszam. Do małej miski wlewam łyżkę oleju roślinnego, 4 łyżki mleka roślinnego, 3 łyżki startej marchewki i wszystko mieszam. Mokre składniki dodaję do suchych i mieszam, aż wszystko ładnie się połączy. Konsystencja ciasta powinna być rzadka. Masę przekładam do szklanki lub kubka i wkładam do mikrofalówki. Nastawiam ją na 800 W na 2 minuty. Kiedy ciasto stygnie, przygotowuję ozdobę z papierowej słomki i zielonej wycinanki, która będzie wyglądała jak nać marchewki. Wierzch dekoruję startą marchewką oraz słomką i gotowe. Ten przepis to kwintesencja prostoty i szybkości. Do tego wykonany ze zdrowych składników i podany w ciekawy sposób. Smacznego!
Pokażę Wam szybki sposób na mini serniczek w szklance, który jest idealnym deserem na święta, a do tego odbiega od tradycyjnej formy pieczonego sernika. Na początku 300 ml śmietany kremówki ubijam na sztywno. Teraz dodaję 2 łyżeczki cukru pudru i połowę opakowania serka mascarpone, 2 łyżki soku z brzoskwiń, szczyptę imbiru i miksuję. Na dno szklanek wkładam 2 łyżki brzoskwiniowego dżemu i nakładam śmietanę z sernikiem. Na koniec kroję brzoskwinie i układam tak, aby na powierzchni deseru powstał kwiat. Delikatna masa o orzeźwiającym brzoskwiniowym smaku, do tego pięknie udekorowana brzoskwinią w formie kwiata, to naprawdę pyszny, słodki i lekki dodatek do świątecznych dni.
Na koniec mamy dla Was jeszcze jeden przepyszny deser.
Puszysta, kremowo-orzechowa masa to po prostu niebo w buzi, zachwyci każdego łasucha.
Łapcie przepis. Do przygotowania spodu potrzebuję 300 g rozgniecionych orzeszków laskowych, 3 łyżki roztopionego masła oraz łyżkę cukru pudru. Wszystkie przygotowane składniki wrzucam do miseczki, po czym całość musimy ładnie rozgnieść. Żeby masa lepiej się skleiła, dodaję łyżkę miodu.
Madzia sobie spokojnie tutaj kończy robić spód, a ja biorę się za masę. Do miski wlewam 250 g śmietanki kremówki i szklankę cukru pudru, po czym całość miksuję. Następnie dodaję 3/4 szklanki miękkiego masła orzechowego i ponownie miksuję. Dokładam 130 g serka śmietankowego i całość jeszcze raz miksuję. Pora poskładać nasze obie masy w jedną całość. Madzia zaczyna od spodu, a później położę masę.
Dokładnie.
Słuchajcie, jak będziecie nakładać spód na blaszkę i nie za bardzo Wam się to będzie kleiło, to dodajcie łyżkę masła orzechowego i będzie ok.
Masę nakładam na gotowy spód, a wierzch posypuję orzeszkami.
Taka tarta jest naprawdę pyszna i wygląda bardzo apetycznie. A co najważniejsze, przygotowanie jest proste i nie zajmuje wiele czasu.
Mamy nadzieję, że dacie się ponieść deserowej fantazji i pozwolicie sobie na chwilę słodkiej przerwy. Odpoczynek ma zbawienny wpływ na nasze samopoczucie. Pamiętajcie o tym. Tymczasem zapraszamy do dzielenia się swoimi pomysłami na naszej facebookowej grupie oraz zapraszamy na nasz Instagram. Do zobaczenia!